Yo, cześć siemanko, ja jestem KroKris, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak grać online w GTA 5. Jeżeli mój filmik Ci pomoże, nie zapomnij o napisaniu o tym komentarza.
Jeżeli
Jeżeli wam się filmik spodoba, nie zapomnijcie o strzeleniu łapeczek w górę i subskrypcji, bo lecimy po 10 tysięcy w tym miesiącu. No, a ja bez zbędnego przedłużania już was zapraszam do oglądania.
Tak, wchodzimy sobie w link w opisie i będziecie mieli taką stronę. Musicie kliknąć Download Client. W tym odcinku Wam pokażę, jak grać w Fivema, w następnym pomogę Wam, jak grać w Majestica, więc klikamy sobie Download Client. Tutaj możemy sobie to przeczytać, ale no nie wiem, czy komuś by się chciało tyle wszystkiego czytać, ale to już zależy od Was. Klikamy Sure, I agree. Klikamy to. No i jak widzicie, nam się instaluje. Dajemy zapisz. I potem wchodzimy sobie tutaj w Fivema. Klikamy otwórz. I tutaj Wam się będzie wszystko aktualizowało, więc będziecie musieli troszkę poczekać. Potem jak poczekacie, będziecie mieli taki ekran i będziecie musieli się zarejestrować. Więc będziecie musieli się tutaj zarejestrować. I jeżeli chcecie zagrać na jakimś serwerze, klikamy graj. Na tym, gdzie gra najwięcej ludzi. Ja polecam bardzo serwer Oslo RP, ja na tym sobie gram, ale wybierzmy jakiś bojówka RP. Dajemy połącz. I tutaj dajemy OK, bo musi się wszystko zrestartować. Jak widzicie, ładuje się ponownie. Dajemy teraz graj. I możemy sobie teraz wejść na ten serwer i jak widzicie, jest łączenie. I jeżeli będziecie mieli taki ekran, połączenie nieudane, no to właśnie musicie wejść na Discorda, a jeżeli jakby będziecie na Discordzie, no to musicie się, wiadomo, zweryfikować, a jeżeli dalej nie będziecie mogli, no to klikacie zamknij i klikacie na ten serwer jeszcze raz. I tak to powinno Wam się udać.
No to widzowie, to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał filmik i zostawiliście komentarz. A ja się z Wami żegnam. Do następnego. Siemano!